Witam wszystkich na kanale Dotevo. Dzisiaj nieco inny odcinek, ponieważ minęły 3 miesiące od tego czasu, gdy opublikowałem pierwszy odcinek Uncharted Złota Otchłań. Postanowiłem, że to jest czas, aby dokonać małego podsumowania i przemyśleć, jak będą wyglądały kolejne 3 miesiące. Też chciałbym wykorzystać ten czas, żeby powiedzieć co nieco o sobie. Jak pewnie zauważyliście, nie gram zbyt wiele. To też poziom mojej gry <laughs> wymaga poprawy. Zawodowo zajmuję się programowaniem. Jestem programistą androidowym. Tyle, że ja nie programuję aplikacji. Różnica jest taka, że ja zajmuję się bardziej systemem operacyjnym. Zajmuję się tym od około 10 lat. Kiedyś w warstwach Linux kernel pisałem w C, w C++, później kolejne warstwy, tak, to jakieś input flingery i tak dalej. No i trochę w Javie. To tak w kwestiach zawodowych. Mam też pewne doświadczenie z TypeScriptem i webówką. Miałem jakiś tam swój epizod i ogólnie bardzo lubię ten język programowania. No ale do tego myślę jeszcze za chwilę wrócę, bo chciałem powiedzieć coś jeszcze. Jeśli chodzi o sam kanał, mieliśmy przez ostatnie 3 miesiące okazję obejrzeć tak naprawdę dwie serie, z czego jedna nie jest skończona. Jedna to było Uncharted Złota Otchłań i muszę przyznać, że została przyjęta nawet całkiem nieźle. Nie spodziewałem się, że aż tyle osób będzie oglądać te odcinki. Tyle osób to mam na myśli nadal niewiele, ale jak na to, że kanał jest nowy i ja nie mam żadnego doświadczenia w let's playach i w nagrywaniu filmów innych niż jakieś dema dla klienta, to uważam, że poszło całkiem nieźle. Możemy wspólnie zerknąć w statystyki, bo myślę, że takie podsumowanie na te 3 miesiące to jest coś, co warto zrobić. Będzie widać, czy kanał się jakoś rozwija. I od razu chciałbym wszystkim podziękować, subskrybentom i nie tylko, wszyscy, którzy oglądają odcinki, dają mi taką energię, że to ma sens, chociaż muszę przyznać, że nie robię tego aż tak bardzo dla was, jak dla siebie. Tak postanowiłem, że muszę zrobić coś dla siebie, coś ciekawego, coś innego niż robię zwykle, ponieważ w pracy wpadłem już w mocną rutynę i takie dodatkowe doświadczenie w czymś zupełnie innym sprawia mi sporo przyjemności. Dobrze, zerknijmy, jak to wygląda w statystykach.
Kanał miał przez ostatnie 90 dni, czyli można powiedzieć, że tak naprawdę od początku istnienia, ponad 500 wyświetleń, w sumie prawie 600. Szczególnie na środku widać taki wzmożony ruch. Co jakiś czas były takie piki i sam byłem zaskoczony, że nagle tak dużo osób ogląda jakieś odcinki. I często to nie było nawet związane z tym, że jakiś nowy odcinek był opublikowany. Domyślam się, że akurat ktoś, kto jest dość popularny, może publikował film z na przykład Uncharted, ale na przykład wersji na PS3 albo PS4 czy tam PS5. No i może gdzieś tam w proponowanych akurat gdzieś się wyświetlił. Także udało się uzyskać ponad 500 wyświetleń. Myślę, że kolejne 3 miesiące chciałbym jednak, żeby już można było dochodzić do około 1000 wyświetleń w ciągu 3 miesięcy. To myślę, że to jest taki mały cel, z którego będę bardzo szczęśliwy, jeżeli uda się zrealizować. Jeśli chodzi o godziny oglądania, całość wygląda dość podobnie. Doszliśmy do prawie 70 godzin w sumie, co uważam, że jest dość dobrym wynikiem. Na tyle dobrym, że no, taki pierwszy moment, kiedy poczułem, że to, co robię, ma jakiś sens nawet, było gdy więcej ludzi oglądali, niż ja czasu poświęcałem na stworzenie odcinka. No a tutaj już stanowczo jest tego dużo więcej, bo na pewno nie poświęciłem na ten kanał 67 godzin, więc jest dobrze. Jeśli chodzi o wyświetlenia miniatur, to nie wiem, czy to jest sens w ogóle jakoś analizować, no to jakoś Google stwierdza, ile wyświetli ich. Nawet gdy nie publikowałem filmów, to czasami było więcej, czasami mniej, czasami publikowałem, to było mało, więc jest to dość losowe, pewnie bardziej właśnie związane z filmami innych twórców, czy po prostu jako proponowana treść gdzieś może wystąpić. Jeśli chodzi o samych widzów, jest ich na pewno coraz więcej, zarówno tych powracających, jak i nowych, ale do tego dojdę jeszcze za chwilę. Tutaj możemy zobaczyć podobny wykres z godzinami i z wyświetleniami. Różnica jest taka, że jest sumowany tygodniowo. Tutaj widać nieco lepiej trend. Na pewno mam więcej wyświetleń niż na początku, no i Co ważne, ostatnio nie publikowałem zbyt wielu filmów ze względu na swoją chorobę, wcześniej jeszcze chorobę dzieci i zwyczajnie tego czasu brakowało, ale i tak udało się uzyskać całkiem nieźle tych wyświetleń. Przynajmniej gdy mówię całkiem nieźle, to oczywiście mam na myśli jak na ten kanał, który dopiero gdzieś tam zaczyna się rozwijać. W jaki sposób oglądacie filmy? Może pozwoli mi w przyszłości troszeczkę wziąć to pod uwagę też, jak powinny być same filmy tworzone. Widać, że jednak połowa czasu oglądania odbywa się na telefonach. Systemy operacyjne, myślę, że tutaj zaskoczenia też nie ma, czyli gdzieś ten Android na samej górze, oczywiście później Windows, Linux się przewija w części wyświetleń na trzecim miejscu, a w przypadku czasu oglądania WebOS. No ale możecie zobaczyć, jak to mniej więcej wygląda. Jeśli chodzi o porównanie serii, no to jak widać Windbound był pewnego rodzaju niewypałem, chociaż muszę przyznać, że mnie ta gra się podoba. Spędziłem trochę czasu, żeby ją tak poczuć, zrozumieć. Wiem, że dużo ludzi zraziło się do tej gry jakiś czas temu, na samym początku właśnie przez to, że musieli często zaczynać od początku, tracili wszystkie rzeczy, które nazbierali, łódź, którą sobie rozwinęli i dla wielu osób było to bardzo demotywujące. Wydaje mi się, że większość chyba tych problemów już jest rozwiązana. No ale oczywiście nie jest to gra, która przyciąga aż tak bardzo. Sam Uncharted myślę, że tutaj jest wysoko. Może przez premierę filmu. Sam jeszcze nie miałem okazji obejrzeć tego filmu. Chciałem przejść się do kina. Niestety później już, gdy miałem okazję, żeby się przejść, to grany był z dubbingiem albo z napisami o takiej godzinie, o której już bym nie mógł jechać do kina. I w efekcie nie obejrzałem. W sumie to ja nie wiem teraz, czy będę czekał, aż się pojawi gdzieś na jakichś zewnętrznych serwisach. No, jest to coś, co bym chętnie obejrzał. Może to właśnie dlatego też ta seria cieszyła się taką popularnością. Na YouTubie też nie ma zbyt wiele let's playów z Uncharted na PS Vita, więc to też może generowało dzięki temu większy ruch. Ale zauważyłem, że akurat ta seria całkiem, całkiem wpadła w gusta. Mam nadzieję, że jakieś kolejne uda się również zrealizować i będą się podobać.
Dodatkowo nie wiem, myślę, że niewiele osób zdaje sobie z tego sprawę, że filmy są publikowane w kilku miejscach. Po pierwsze, korzystam z platformy Hive i Blurt. I jedna i druga platforma jest oparta o blockchain, gdzie można zarabiać pewnego, no to jakieś tokeny, tak? Można za publikowane treści. Więc filmy publikowane na YouTubie są dla mnie pewną okazją, żeby wrzucać tu treści. Jakiś czas temu popełniłem pewne podsumowanie, jak to wychodzi. Mam je gdzieś tutaj. No i to było podsumowanie przy okazji zakończenia serii Uncharted. Chciałem sprawdzić, jak to mniej więcej przekłada się na jakieś pieniądze i również filmy były publikowane na FreeSpeaku, czyli takiej alternatywie dla YouTube'a. Chciałem sprawdzić, jak to wychodzi z wyświetleniami na obu serwisach. Jeśli chodzi o samo wynagrodzenie, no to udało się tam zebrać, załóżmy, nie wiem, $10, coś w tym stylu. Nie jestem dokładnie teraz przekonany, jaki jest kurs. Nie będę tych pieniędzy wyciągał z tych serwisów, ponieważ aktualnie to, co robię, nie jest dla mnie czymś zarobkowym, a robię to, bo sprawia mi to pewnego rodzaju przyjemność, tak? No a przy okazji mam mocniejsze konto, tak? Także kiedyś będzie jakieś zainteresowanie związane z tymi platformami, mogę coś więcej o nich opowiedzieć. Chociaż myślę, że było już dużo filmów tworzonych na ten temat i mogę to zostawić jako taką zajawkę. A przy okazji, jeśli ktoś by zakładał konto na Blurcie czy Hive'ie, to wie, że ja tam też jestem. No i to jest to, co też przy okazji daje Hive, czyli możliwość stworzenia bloga. Jest strona, która się nazywa dblog. Na tym dblogu można taką stronę sobie stworzyć i importować te posty i wtedy to wygląda w sumie w formie takiego właśnie bloga. Więc przynajmniej mam wszystkie swoje treści w jednym miejscu. Jakby ktoś kiedyś mnie pytał, jakie filmy, gdzie były, no to mogę albo dać link do kanału, albo mogę też do tych treści. Tak jak mówiłem na początku, kanał nie jest stworzony dla pieniędzy, tak? Czyli nie zależy mi aż tak bardzo, żeby dojść do wymaganych subskrypcji albo oglądniętych godzin.
aby włączyć monetyzację. Byłoby fajnie, ale z moich aktualnych obliczeń, że nie nastąpiłoby to w ciągu najbliższych pewnie kilku lat nawet. Bo jednak zdobyć 1000 subskrypcji to nie jest prosta sprawa. Oczywiście jeżeli ktoś nie subskrybuje kanału, a ma taką ochotę, to oczywiście zachęcam. Ale domyślam się, że ci, co chcieli, to już subskrybują. Ci, co nie chcą subskrybować, nie będę na siłę ich namawiał. Myślę, że nie będę w ogóle namawiał na subskrypcję, a przynajmniej w obecnej chwili nie wiem. Miło, że ludzie spędzają czas oglądając niektóre moje odcinki. To właśnie, tak jak mówiłem, daje mi dodatkową energię, aby tworzyć kolejne odcinki. Dzięki temu kanał jak będzie się rozwijał. No i teraz dochodzimy do tego, co bym chciał uzyskać w przyszłości na tym kanale. Po pierwsze, dalej planuję ogrywać darmowe gry z Epica. Lecz są pewne warunki, żeby gra była przeze mnie ogrywana. Po pierwsze, musi być po polsku. O ile ja z angielskim radzę sobie całkiem nieźle, to myślę, że nie czułbym się zbyt swobodnie, aby grać po angielsku, jeszcze prowadzić, nie wiem, czy kanał po angielsku, albo tłumaczyć w locie to, co się dzieje na ekranie. Więc jednak ten język polski jest wymagany. Druga rzecz, to nie może być też jakaś badziewna gra, bo takich na Epiku też jest dość sporo. Niektóre są lepsze, niektóre gorsze. Windbound było grą, która według mnie jest fajna i dlatego powstała cała seria z tej gry. W sumie jeszcze nie skończyliśmy jej ogrywać, ale pewnie za niedługo skończymy. Jeśli chodzi o Cities Skylines, to tak jak mówiłem podczas grania, jest to super gra na live'y, ale myślę, że nie będę jej ogrywał tak odcinkami, bo to wymaga dużo wycinania, żeby to nie było nudne. No i później ja muszę poświęcić 2 godziny gry, żeby stworzyć coś, co ma 20 minut, a może mniej. Więc przynajmniej na obecną chwilę jednak wolałbym tego nie robić. I trzecia sprawa, jeśli chodzi o to, jak będzie kanał wyglądał przez kolejne 3 miesiące. Nie zdecydowałem jeszcze, jakie gry będę ogrywał, więc możecie napisać w komentarzach, Które gry są ciekawe według Was? Czy powinienem na przykład grać w jakieś gry na PS Vita nadal? Mam trochę tych gier. Mógłbym się podzielić listą gier, które aktualnie posiadam. Można by było też spróbować zagrać w jakieś gry z konsoli, na przykład z PS3. Może będzie okazja, żeby je na przykład skończyć. No i jest jeszcze jedna kwestia, czyli gry na peceta. Ogólnie nie przepadam za dystrybucją cyfrową. Dystrybucja cyfrowa według mnie niszczy rynek gier. Może dla producentów oczywiście jest dobra, bo dzięki dystrybucji cyfrowej są w stanie więcej zarobić na grach, ale od czasu dystrybucji cyfrowej wydaje mi się, że granie stało się bardziej ekskluzywne. Kiedyś można było kupić płyty z grami za grosze. Nie mówię o czasach, kiedy można było oczywiście kupić wersje pirackie, ale zwyczajnie fizyczne nośniki używane. Można było na giełdach kupić gry za 5 zł nawet. Teraz te same gry w wersji cyfrowej, czy to na Gogu, czy na Steamie, potrafią kosztować po 50 zł. Więc dla mnie jest to nie ten kierunek, w którym chciałbym, żeby to zmierzało. A to oznacza mniej więcej tyle, że postanowiłem kupić odtwarzacz płyt i nagrywarkę, ponieważ mój komputer stacjonarny jej nie posiada. W sumie laptop, którego posiadam, również nie posiada czytnika płyt. Więc kupiłem z Della odtwarzacz płyt na USB i już go testowałem. Jestem w stanie odpalić gry, stare gry, które były wydawane na Windowsa. No i teraz można by było się pokusić o to, żeby również spróbować ogrywać jakieś starsze tytuły, które są już taką klasyką gier, bo ja lubię grać właśnie w klasykę. Bardzo lubię jakieś gry strategiczne, tylko znowu strategiczne to nie jest coś pewnie na kanał, chociaż zobaczymy, jak to wyjdzie. No i tutaj powstaje pytanie, jak to można było realizować na kanale. Tak jak na samym początku wspomniałem i teraz wrócę do tego tematu, jestem programistą, więc chciałbym też wykonywać coś ciekawego przy okazji niektórych gier. Pomysł jest taki, aby napisać program na na Linuxa, może nawet bez jakiejś szaty graficznej, który by sprawił, że gry te stare, które były wydawane na Windowsa, można było odpalić pod Linuxem tak jakby z poziomu tak jakby to była gra na konsolę gier. Czyli wkładamy płytę, ona się gdzieś tam w tle instaluje i ją odpalamy. Wiem, że są na przykład takie projekty jak Lutris, sam go używałem kiedyś. Jest też kilka innych projektów, ale chciałbym stworzyć coś takiego, co by pozwoliło stworzyć bibliotekę gier. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Myślę, że jeszcze nie będę tego tak zaczynał teraz. Bardziej będę się na razie zastanawiał, jakby to mogło zostać zrealizowane. No ale za jakiś czas myślę, że będziemy mogli troszeczkę pobawić się w tym temacie. To by było na tyle podsumowania. Dziękuję bardzo za wspólne podsumowanie. No i zapraszam już niebawem do kolejnych odcinków z grami. Hej!